Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o jednym z najciekawszych i najbardziej prowokacyjnych pojęć filozofii Friedricha Nietzschego. Resentyment. Czym dokładnie jest resentyment? Dlaczego Nietzsche uważał go za tak istotny w analizie ludzkiej psychologii i społecznych struktur? Jak wpływa on na nasze codzienne życie i jakie konsekwencje może mieć dla jednostek oraz całych społeczeństw? Zostań ze mną, bo w tym odcinku zgłębimy to zagadnienie krok po kroku. Czym jest resentyment? Nietzsche w swoich dziełach, szczególnie w Z genealogii moralności, określa resentyment jako złożony mechanizm psychologiczny, który pojawia się w sytuacjach, gdy ktoś czuje się słaby, zdominowany lub upokorzony, ale nie ma możliwości otwartego wyrażenia swojego sprzeciwu. W miejsce bezpośredniego działania tłumione emocje przekształcają się w urazę i nienawiść, które znajdują ujście w krytykowaniu lub moralnym potępianiu innych. Nietzsche zauważa, że resentyment to coś więcej niż zwykła emocja. To sposób myślenia i interpretowania świata. Osoba przeżywająca resentyment nie tylko odczuwa frustrację, ale także zaczyna przewartościowywać rzeczywistość, nadając negatywne znaczenie temu, co wcześniej wydawało się jej wartościowe. Przykładem może być sytuacja, w której ktoś, kto nie może osiągnąć sukcesu zawodowego, zaczyna deprecjonować wartość kariery, mówiąc, że praca w korporacji to niewolnictwo, choć kiedyś sam do tego dążył. Geneza resentymentu. Aby zrozumieć, skąd bierze się resentyment, warto przyjrzeć się koncepcji moralności panów i moralności niewolników. Nietzsche dzieli moralność na dwie kategorie. Moralność panów to moralność ludzi silnych, którzy są twórcami wartości, nie oceniają siebie przez pryzmat innych, lecz działają w zgodzie z własną wolą. Dla nich dobro to wszystko, co wzmacnia życie, a zło to to, co je osłabia. Moralność niewolników powstaje jako reakcja na dominację panów. Słabi ludzie, nie mogąc otwarcie stawić czoła silniejszym, zaczynają potępiać ich wartości. W ten sposób to, co kiedyś było uznawane za silne i dobre, staje się złe, a słabość, pokora czy cierpliwość zostają uznane za cnoty. Nietzsche podaje przykład chrześcijaństwa jako moralności opartej na resentymencie. Według niego chrześcijańska idea miłości bliźniego i pokory była odpowiedzią na brutalną siłę rzymskich władców, którzy hołdowali innym wartościom takim jak duma i odwaga. Resentyment w życiu codziennym. Jak resentyment przejawia się w naszej codzienności? Wyobraźmy sobie osobę, która czuje się niesprawiedliwie traktowana w pracy. Zamiast skonfrontować się z problemem lub podjąć działania zmierzające do zmiany sytuacji, tłumi w sobie negatywne emocje. W efekcie powstaje narastająca frustracja, która zaczyna szukać ujścia.
Osoba zaczyna oceniać innych, często tych bardziej sukcesywnych, w negatywny sposób. W skrajnych przypadkach pojawia się samooszukiwanie. Osoba przekonuje siebie, że to, czego nie może osiągnąć, wcale nie jest tego warte. Nietzsche uważał, że taka postawa nie tylko niszczy człowieka od środka, ale także blokuje jego rozwój. Zamiast działać i przejmować kontrolę nad swoim życiem, osoby przeżywające resentyment zaczynają żyć w cieniu frustracji i pretensji. Społeczne konsekwencje resentymentu. Resentyment nie dotyczy tylko jednostek. Nietzsche zauważał, że może on być siłą napędową całych społeczeństw i ruchów społecznych. Historia zna wiele przykładów, w których grupy wykluczone lub zdominowane zaczynały tworzyć ideologie, które deprecjonowały wartości ich oprawców. Przykładem może być rewolucja francuska, gdzie hasła równości i braterstwa były częściowo napędzane resentymentem wobec arystokracji. Nietzsche ostrzega jednak, że moralność oparta na resentymencie prowadzi do stagnacji. Zamiast promować rozwój i twórczość, skupia się na powstrzymywaniu tych, którzy są silniejsi lub bardziej zdolni. W efekcie społeczeństwo traci dynamikę i zdolność do postępu. Jak rozpoznać resentyment? Rozpoznanie resentymentu w sobie nie jest łatwe, ponieważ często ukrywa się on pod maską sprawiedliwości czy moralności. Oto kilka pytań, które warto sobie zadać. Czy krytykuję innych, ponieważ naprawdę uważam ich działania za złe, czy dlatego, że czuję się przez nich zagrożony? Czy tłumię w sobie emocje zamiast otwarcie wyrażać swoje uczucia? Czy deprecjonuję coś, co kiedyś sam uważałem za wartościowe? Jak przezwyciężyć resentyment? Nietzsche uważał, że kluczem do przezwyciężenia resentymentu jest rozwijanie woli mocy. Co to oznacza w praktyce? Samowiedza. Zrozum swoje emocje i motywacje. Przyznaj się do urazów, zamiast je tłumić. Konstruktywne działanie. Zamiast skupiać się na krytyce innych, zastanów się, co możesz zrobić, aby poprawić swoją sytuację. Tworzenie własnych wartości. Żyj w zgodzie ze swoimi przekonaniami, zamiast podporządkowywać się narzuconym normom. Praca nad siłą wewnętrzną. Ucz się podejmować ryzyko i działać pomimo strachu. Przykłady resentymentu w literaturze i historii. Nietzscheowskie pojęcie resentymentu można odnaleźć w wielu dziełach literackich. Jednym z przykładów jest główny bohater opowiadania Białe noce Dostojewskiego. Gdy jego ukochana wybiera innego, bohater próbuje przekonać samego siebie, że jej szczęście jest dla niego ważniejsze niż własne uczucia. Jednak w głębi duszy czuje ból i urazę, co pokazuje, jak trudno jest zaakceptować prawdziwe emocje. Innym przykładem może być Napoleon, który mimo swojej ogromnej siły i ambicji nie zrealizował swojego marzenia o stworzeniu wielkiej, trwałej imperium. Według Nietzschego takie niespełnione ambicje mogą prowadzić do resentymentu, jeśli nie są traktowane z uczciwością wobec samego siebie. Podsumowanie.
Resentyment to nie tylko filozoficzne pojęcie, ale także narzędzie, które pozwala lepiej zrozumieć naszą psychologię i mechanizmy społeczne. Nietzsche przypomina nam, że największą siłą człowieka jest zdolność do uczciwości wobec siebie i tworzenia własnych wartości. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was inspirujący. Jeśli macie pytania lub chcielibyście podzielić się swoimi przemyśleniami, zostawcie komentarz poniżej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.